No cześć, z tej strony Melon dwa dwa jeden. dwa tysiące dwudziesty pierwszy był tak szybki, że nawet nie zauważyłem, że już mamy Sylwestra, więc to oznacza, że jak co roku od dwa tysiące siedemnastego roku na kanale podsumowanie roku w teleturniejach. No a ten rok, powiedzmy sobie szczerze, był bardzo, bardzo biedny. Zero nowych formatów, poza celebryckim Fortem Boyard na Viaplayu, który przemilczę. E, praktycznie bez zmian w formatach, a także pożegnanie trzech teletur-, dwóch teleturniejów z naszego zestawienia, czyli Łowców Nagród oraz Back to Schoola, który i tak miał być tylko i wyłącznie na rok zeszły. Nie przedłużając, dziewięć formatów do ocenienia, tradycyjnie bez podstaw na milion oraz oczywiście bez Fortu Boyard edycji celebryckiej, gdyż, e, no, jest ona celebrycka i wypowiedziałem się o niej już w mojej opinii, więc nie ma co powtarzać tej opinii. A, jeszcze jedno, <laughs> miałem, oczywiście miało być tu też tak to leciało, ale ostatecznie ono w ogóle nie doszło do skutków w polskiej telewizji, tak zwana ta reaktywacja, więc jej go nie ma. Rozpoczynamy.
Witamy, kolejny wieczór spędzimy razem. Życzymy dobrej zabawy.
Koło Fortuny pięć. Jak co roku rozpoczynamy od Koła Fortuny. Piątka, dlatego że niezbyt często oglądałem, e, w tym roku ten format, praktycznie wcale. Obejrzałem przed filmem trzy odcinki Koła Fortuny i wystarczy. Nie wkręcił mnie jakoś ponownie ten format, żebym się od niego znowu uzależnił, jak to miało miejsce cztery lata temu, czy nawet dwa lata temu. Norbi cały czas jest znośny, choć bywa irytujący. Izak Szan ma dużo większą rolę w tym teleturnieju, przez co mm, e, to, ten teleturniej jest na zasadzie takiego pół na pół. Raz prowadzi bardziej Norbi, raz prowadzi bardziej Iza. Publiczność do koła nie wróciła i w sumie no może nawet lepiej. Nawet nie wiadomo, czy kiedykolwiek wróci. Żadnych zmian na kole w tym roku nie było w porównaniu z rokiem dwa tysiące dwudziestym ro-, e, z, z rokiem dwa tysiące dwudziestym. Mm, uczestnicy w finale dalej nie potrafią wykorzystywać złotej karty i ogólnie w-, system W Z K jest zbyt częsty, ale padła przynajmniej główna nagroda w postaci stu tysięcy złotych. To tak, e, na plusy. Piątka to standardowa ocena, ani nie, nie poszło w dół, ani nie poszło w górę. Jest ok, ale nie tak, żeby mnie to jakoś bardzo przyciągało przed telewizorami na dłuższy czas. Koło pięć.
Sukces na bank dwa. Powiem wam szczerze i oficjalnie, to ostatni rok oceniania sukcesu na bank w, w teleturniejach, podsumowaniu roku w teleturniejach. Sukces na bank nie zmienia się ani trochę, format dalej wygląda miałko, jest bardzo, jest strasznie mało dynamiczny, Rafał Patyra jest ok, ale szczerze mówiąc męczę się oglądając ten teleturniej, dlatego postanowiłem, że jest to ostatnia ocena wystawiona do tego formatu i jeżeli sukces na bank wróci w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, a zakładam, że wróci, gdyż jest to format Narodowego Banku Polskiego, to nie będzie on przeze mnie w ogóle oceniany, stąd tylko dwójka, gdyż uważam, sukces na bank absolutnie nie ma żadnego sensu i cieszę się w sumie, że jest emitowany tylko i wyłącznie na antenie T V P trzy, bo na jedynkę lub dwójkę najzwyczajniej w świecie po prostu nie zasługuje. Sukces na bank dwa. Gra słów krzyżówka pięć. Powiem szczerze, ten sam kasus co z Kołem Fortuny. Nie oglądałem go zbyt dużo w tym roku, gdyż mnie najzwyczajniej w świecie nie kręciło. Miałem zbyt dużo oglądania innych rzeczy lub robienia czegokolwiek innego, żeby sięgać po akurat ten teleturniej, który nie jest o sprzyjającej godzinie. Radek Brzoska dalej jest y, dobry, co robi. W tym roku, jak to dziwne akurat jak na krzyżówkę, nie było żadnych zmian, przez co format troszkę spowolnił. Jest zbyt monotonny, chociaż dalej przyjemny, jeżeli nie ma się nic do roboty o godzinie piętnastej trzydzieści. Kwoty w, w postaci nagród dalej są niskie, ale to już jest raczej kwestia przyzwyczajenia. Piątka, nie dlatego, że tego formatu nie znoszę, tylko dlatego, że jest to po prostu standardowa ocena u mnie na kanale. Pełni swoją rolę, ale nic poza tym. Jest ok. Krzyżówka pięć.
Rozpoczynamy.
Va banque dziesięć na dziesięć. Tak, nie przesłyszeliście się. Va banque dostaje ode mnie maksymalną ocenę. Po raz pierwszy w historii na kanale Melon dwa dwa jeden wystawiam dziesiątkę. Nie, nie zdarzało się to nawet jednemu z dziesięciu. Va banque aktualnie nie ma absolutnie żadnych wad, do których mógłbym się przyczepić. Kategorie są bardzo przyjazne, Przemek Babiarz radzi sobie znakomicie, poziom jest rewelacyjny, twórcy programu słuchają się widzów, a ogląda, a realizacja wygląda naprawdę dobrze. Jedyna zmiana to tysiąc, właściwie dwie zmiany, to tysiąc złotych dla drugiego miejsca oraz e, zmiana studia. E, Z Woronicza przenieśliśmy się na Wał Miedzeszyński do studia A T M u. Nie mam naprawdę do czego się przyczepić w przypadku Va Banku. Ten format aktualnie nie ma żadnych wad i jestem pod wrażeniem tego, co T V P zrobiło w przeciągu tego roku, bo jest ogromny progres w tym, co zrobiło T V P właśnie z Va Bankiem. Naprawdę. Pierwszy raz z czystym sumieniem mogę dać maksymalną ocenę. Chapeau bas.
Jaka to melodia pięć? Przyznam szczerze, ten sam kazus co przy Krzyżówce i Kole Fortuny. Nie oglądałem tego zbyt dużo, a jak oglądałem, to raczej nie przyciągnęło mnie to aż tak, żebym miał do tego wracać, jak w przypadku Va Banque'a czy jednego z dziesięciu. Rafał Brzozowski nie jest mega irytujący, bardziej przyczepiłbym się do faktu, że Super Duo czy D J Adamus stają się już tacy bardzo monotonni i przewidywalni. Przyznam szczerze, że raczej przewijam już występy zarówno D J-a, jak i Super Dua. Nie słucham występów muzycznych, gdyż to absolutnie nie ma sensu. To strata czasu. Na minus cały czas gwarancja czy szóstka szóstka, chociaż podobno w przyszłym roku ma się to zmienić. Gwarancja ma zniknąć, a szóstka szóstka ma nie być już szóstką szóstką, tylko ma być wszędzie, gdzie się da. Znaczy w każdym polu, jakie istnieje w rundzie trzeciej. Do samego poziomu uczestnictwa nic nie mam. Ocena pięć to ocena standardowa, czyli ani mnie nie ziębi, ani mnie nie grzeje. Jest ok. Milionerzy trzy. Przyznam szczerze, wielokrotnie to powtarzałem i tym razem również muszę to powtórzyć. Nie jestem fanem polskiej reaktywacji Milionerów edycja dwa tysiące siedemnaście i w tym momencie również to powtarzam. Milionerzy niczym mnie nie przekonują. Edycja wiosenna była żenująco słaba ze względu na brak publiczności. Zamiana pytań jest kołem żenującym i nie powinno mieć ono miejsca. Powrót do publiki na jesień wzbudziło moją ciekawość i przez chwilę nawet powróciłem do regularnego oglądania Milionerów. Jednakże poziom pytań dalej woła o pomstę do nieba. Hubert Urbański jest spoko. Mm, także milionerzy dostają ode mnie trójkę, wydań specjalnych nie oceniam, a sam więcej odcinków nie oglądałem, gdyż player od bodajże zeszłego roku jest płatny, a nie mam zamiaru płacić play, na playera tylko ze względu na jeden format. Dlatego milionerzy dostają ode mnie trójkę. Czy będą ocenieni przeze mnie w przyszłym roku, to zależy, czy będzie mi się chciało oglądać odcinki od lutego prawdopodobnie, czyli odcinki sezonu wiosennego. Na razie trzy. Familiada pięć. Ocena jeden w górę ze względu na to, że powróciły piątki. Nareszcie.
Czy Astro oglądał mój film? Śmiem wątpić, bo poza tym, poza powrotem do piątek dalej są błędy. Wydawało się, że Pleksa zniknie raz na zawsze z formatu, ale niestety po pewnym czasie znowu wróciła. Karol Strasburger nie ma już tego błysku co kiedyś i aktualnie raczej jest prowadzącym niestety z niższej półki. Publiczność nie powróciła, ale to w sumie nawet i lepiej, bo była ona w Familiadzie zbędna. Pytania dalej uważam są trochę zbyt wiedzowe jak na Familiadę, bo nie taki, nie taką funkcję powinien pełnić ten format. Kolejny minus jest taki, że realizacja dalej leży i kwiczy. Nie ma dźwięku przy wygranej rundzie, dźwięk przy rozpoczynaniu też nie zawsze jest dobry, a rzepy też nie zawsze przychodzą. Do samego intra przyczepić się nie mogę, jest ono standardowe. Mam nadzieję, że w przeciągu najbliższych pięciu lat, bo zakładam, że Familiada będzie nieśmiertelna, tablica w końcu będzie wymieniona, bo mam wrażenie, że mm, twórcy aż czekają wreszcie, aż ona się wykrzaczy raz porządnie, amen. Familiada dostaje ode mnie piątkę, bo tak jak w przypadku koła, krzyżówki, jakiej to melodii, ani mnie jakoś bardzo nie grzeje, ani mnie jakoś nie mierdzi. Chociaż szkoda, że tak zasłużony format dla polskiej telewizji jest tak obecnie kopany realizacyjnie. pięć. jeden z dziesięciu, osiem. To może być dla niektórych niespodzianka, ale jeden z dziesięciu dostało ode mnie ocenę w dół. Pierwsza ocena w dół klasycznie za scenografię. Kosmos cały czas jest nudny i absolutnie mnie on nie przekonuje w przeciągu już tych dziewięciu lat, a w przyszłym roku będzie już dziesiąty rok z kosmosem jako scenografią. Jednego z dziesięciu. Drugi minus to afera z Euromedią i T V P. Na szczęście zakończona pozytywnie, czyli jeden z dziesięciu zostało z nami na jesień w telewizji. Co prawda ja stawiałem taki scenariusz, ale jednak zawsze w ty-, z tyle gło-, z tyłu głowy była obawa, że ten teleturniej już do nas nie wróci. Na szczęście wrócił. Mm, plus za to, że jest on na T V P V O D, pow-, mógłbym powiedzieć w końcu. Minus jest on za krótko. Odcinki wygasają praktycznie po miesiącu, także jeżeli ktoś nie ogląda regularnie jednego z dziesięciu, to po miesiącu tak naprawdę ma już wyłączony dostęp. To jest na pewno minus tego wykupienia przez T V, wykupienia jeden z dziesięciu na V O D, bo tak naprawdę człowiek się nie rozkręci, a tu już nie ma tego odcinka. Mam nadzieję, że na edycję jesienną, bo na edycję wiosenną zakładam, że jeszcze nic się nie stanie, pojawi się w końcu nowa scenografia, bo ile można, tak? Ja już czekam, czekam, czekam i dalej zostaje to samo. Cały czas dostaję NASA. jeden z dziesięciu osiem.
Giganci historii trzy. Największy zjazd w przeciągu roku dostają Giganci historii. Przyznam szczerze, że oczekiwania w dwa tysiące dwudziestym roku miałem ogromne. Bardzo dobrze mi się ten format oglądał, jednakże już na pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego zauważyłem, że format zmierza nie w tę stronę, co powinien. Giganci historii nie nauczyli się na błędach. Dostają ode mnie ocenę o trzy niższą z tego względu, że a. Nie przeciągają absolutnie nikogo i to widzę nawet po swoim serwerze, gdzie o gigantach nie ma praktycznie żadnej dyskusji. Minus numer dwa. Nie ma praktycznie nowych odcinków na V O D. Jest cały czas tylko ten jeden, jedyny sezon. Minus numer trzy. Cały czas dostajemy rotację prowadzących. Minus numer cztery. Ta wiedza jest zbyt specjalistyczna. Ja rozumiem, że to teleturniej to T V P Historia, ale jednak oczekuję troszkę niższego poziomu, e, po tym formacie. Ten format nie przyciągnie nikogo poza tak zwanymi freakami historycznymi. Niestety. Mnie na dłuższą metę giganci historii nie przekonali, a brak odcinków na V O D spowodował, że praktycznie w tym sezonie obejrzałem tylko dwa odcinki. Przez co giganci dostają tylko ode mnie ocenę trzy. Ubolewam, bo start był naprawdę dobry. To by było na tyle, ja się z wami żegnam. Zachęcam was do wystawiania własnych ocen z, y, przy tegorocznym podsumowaniu teleturniejów. Mam nadzieję, że oczywiście dopiszecie też swoje opinie o tych formatach, czy dobrze wam się dalej ogląda te teleturnieje, czy nie. Bardzo chętnie wejdę z wami w polemikę. Zapraszam na Discorda, na Melonawkę, bo tam cały czas, y, życie tętni i to coraz bardziej. Zachęcam do łapkowania w górę tego filmu oraz, y, oczywiście subskrybowania kanału Melon dwa dwa jeden, o ile, jeżeli ktoś jeszcze tego nie robi. To by było na tyle, do zobaczenia, cześć.